W sobotnie przedpołudnie na siewierskiej hali odbył się pierwszy powiatowy turniej strażacki gry w piłkę nożną.
To jest inicjatywa lokalna, w którą chcemy zaangażować drużynę z powiatu będzińskiego. Zakwalifikowało się ostatecznie 6 drużyn, ponieważ warunek był dosyć restrykcyjny, jeden był bardzo taki poważny warunek. Mogli grać tylko strażacy na tym turnieju. Okazało się, że drużyn było 12, z czego nie wszyscy byli strażakami, dlatego postanowiliśmy, że tylko strażacy tutaj wystąpią.
Strażacy walczyli zaciekle, ale prym wiedli inicjatorzy wydarzenia.
No, mnie jest niezmiernie miło, ponieważ grałem razem z drużyną OSP Siewierz Osiedle. Drugie miejsce Komenda Powiatowa Straży w Będzinie, trzecie miejsce OSP Piwoń, czwarte miejsce OSP Tuliszów i od czwartego miejsca już niepunktowane były.
Po dzisiejszych rozgrywkach można śmiało stwierdzić, że strażakom z powiatu będzińskiego nie brakuje dobrej formy.
Wysokiej klasy mamy wykwalifikowaną kadrę strażacką. Pragnę im podziękować za pracę na rzecz naszej lokalnej społeczności, życzyć sukcesów osobistych i zawodowych.
No, sam jestem zaskoczony, <laughs> ale faktycznie dosyć biegaliśmy dużo, także okazuje się, że w wieku 40 lat można jeszcze biegać tu z chłopakami 18-letnimi. Może nie na równi, ale jeszcze dajemy radę.
Wręczane dziś nagrody i wyróżnienia pozyskano dzięki wsparciu sponsorów i patronów.
Zarówno pani poseł Barbarze Chrobak, panu staroście, panu Arkadiuszu Watole, no i firmom, które też nas wspomogły. To jest głównie firma Dormakaba Polska, firma 2M System, Niepubliczny Zakład Opieki Zdrowotnej w Brudzowicach Primus oraz stowarzyszenia. Także to są ci ludzie, którzy powiedzmy nie zapomnieli o nas i jednak nam bardzo dużo pomogli przy tym turnieju.
Pragnę podziękować za zaproszenie i objęcie honorowym patronatem pierwszego turnieju drużyn strażackich. Jak Państwo sami widzieli, duch sportowy, gra fair play. Myślę, że wszystkim podobała się dzisiejsza uroczystość sportowa.
Poza testem sprawności fizycznej tej halowej rozgrywce przyświeca jeszcze jedna ważna idea.
Cel jest jeden. Po pierwsze, w naszym środowisku lokalnie takie zawody nas integrują, bo to jest kolejna okazja do tego, żeby się jednak zebrać, przygotować, poćwiczyć. Już tutaj słyszałem wiele słów, że liczą na to, że pojawi się taki turniej być może w lecie z innych jednostek. Wiem też, mam sygnały z innych jednostek, że będą chciały się zapisać, jeżeli taka edycja powstanie. Także najważniejsza rzecz to jest tak naprawdę integracja. No, ochotnicze straże są środowiskiem zintegrowanym.
A to jest kolejna okazja do tego, żeby wspólnie coś przeżyć, być może pozyskać kolejnych druhów, być może osoby, które nie do końca chcą być strażakami, ale może piłkarzami. Niech zobaczą, że w straży też można nie tylko gasić, ale i grać w piłkę.
To dopiero początek, bo w tym roku jeszcze nie raz będziemy towarzyszyć z kamerą strażakom podczas wielu różnorodnych działań.